Dla naszych internautów po raz drugi uruchomiliśmy e-serce, czyli negatyw naszego fundacyjnego serduszka, które możecie sami zakolorować. W jaki sposób to zrobić? Wystarczy wejść na stronę eserce.wosp.org.pl, wpisując to po prostu w wyszukiwarkę lub przez naszą stronę internetową. Klikamy na baner e-serca i już znajdujemy się na stronie eserce.wosp.org.pl. Tutaj właśnie znajduje się to duże serce, które jest negatywem naszego czerwonego serduszka, które znacie już z 20 dotychczasowych finałów. Każdy z Was może postawić na nim swój indywidualny, unikatowy znaczek. Jak to zrobić? Możemy skorzystać z narzędzia Narysuj i narysować dowolną formę lub kształt. Możemy postawić stempel w kształcie serca w dowolnym miejscu na naszym serduszku. Możemy również coś napisać. Możemy również wstawić link do naszej strony internetowej, wtedy każdy internauta korzystający z e-serca będzie mógł ten link zobaczyć. Kiedy już postawiliśmy swój unikatowy znaczek na e-sercu, wystarczy, że klikniemy Opłać. Pojawia nam się informacja o możliwościach płatności. Możemy wybrać mikropłatności YetiPay lub szybki przelew PayU. Pamiętajcie, że wystarczy zapalić tylko jeden piksel za jeden grosz, aby wasz unikatowy znak został na e-sercu do końca świata i jeden dzień dłużej. Pamiętajcie, eserce.wosp.org.pl. Polecam!